Cieplutko. Jest 25 stopni, 26. Nie no, bajka po prostu. Jest tak ciepło. Listki się bardzo szybko rozwijają. Już niektóre drzewa to już można powiedzieć, że są zielone. No, tak można, już mają takie fajne, o, patrzcie, widzicie, takie fajne, cienkie listki. Cieplutko. Słońce świeci. Ładnie. No, jest fajnie. Ten wiaterek dzisiaj jest jeszcze cieplejszy. Jest jeszcze cieplej niż wczoraj. O, fajnie. Widzicie, o, ładnie. Trawka przyzdobiona tymi płateczkami białymi. Fajnie. Nie no, podoba mi się, jest cieplutko. Można powiedzieć, że niebo wręcz bezchmurne. No tak fajnie. Tak cieplutko. Nie wiem, co by tu jeszcze. Cieplusieńko. Fajnie. No i co by wam tu jeszcze pokazać? O, widzicie? To drzewo. Z 2 dni czy z 3 białe drzewo zrobiło się zielone. Szybko, cieplutko to wszystko rośnie. Tutaj też ładnie. Wszystko cieplutkie słoneczko. Wiatr, wiaterek taki bardzo ciepły, muszę nawet powiedzieć. Fajnie sobie wieje. O, fajnie i ten. I wiaterek taki cieplutki. Jak widzicie, drzewko. Tam są będzie kotki, już zielenieje. Cieplutko. No, fajnie jest. Tak, to już jest wiosna. Wiosna zawitała już. No i to już chyba będziemy kończyć powoli.
Jeszcze raz wam pokażę tą wierzbę. Ona już jest, można powiedzieć, że już listki swoje rozwinęła. Już ona już jest zielona. Cała. No dobra, no to chyba tyle. No co by wam tu jeszcze pokazać? No wszystko wczoraj wam pokazywałem. Jak to wszystko się wszystko ładnie rozwija. No co, no chyba będziemy kończyć. No bo nie będę w kółko pokazywać też tego samego, no bo to też, no wiecie. Mogę wam tu jeszcze coś pokazać. O, listki. Tutaj krzaczki są już normalnie takie zielone już. No jeszcze nie do końca, ale się już coraz bardziej rozwijają. Trawka jest po prostu ładna, zielona. No dobra, więc podsumowanie. Wiosenny, świąteczny, ciepły dzień. 25-26 stopni. Niebo bezchmurne i ciepły wiaterek.